Zadanie 28, matura 2018, maj, poziom podstawowy. Udowodnij, że dla dowolnych liczb dodatnich AB prawdziwa jest nierówność. Dobra, to co warto zaznaczyć, to że mówimy tutaj o dodatnich AB. No dobra, co nam nie przeszkodzi przerzucić wszystkiego na lewą stronę. No to lecimy. Mamy 1 przez 2a plus 1 2b odjąć 2a plus b ma być większe lub równe 0. No dobra, nic innego jak dodawanie i odejmowanie ułamków, a zatem wszystko od razu do wspólnego mianownika. W takim razie, no wyrażenia dosyć specyficzne, dlatego będzie wszystko pomnożone przez siebie. Zatem nasz mianownik, ja to zrobię od razu na jednym, to będzie 2a razy 2b razy a plus b. A zatem 2a pomnożyłem przez całą resztę, czyli mam 2b razy nawias. 2b pomnożyłem przez 2a i tak dalej, czyli będę miał dodać 2a razy nawias. Tutaj natomiast będę miał odjąć, to na pewno 2, to też na pewno, na pewno razy. Ale a plus b pomnożyłem przez a, 2a i razy 2b, czyli łącznie tutaj z tego będzie 4ab, czyli mam 2 razy 4ab ma być większe lub równe 0. To, co warto od razu tutaj zauważyć, to że mamy ułamek, a mianownik tego ułamka jest zawsze większy od zera. Z racji tego, że a jest dodatnie, b jest dodatnie, a suma liczb dodatnich też jest dodatnia, zatem zawsze będzie większy od zera. Tu nie ma opcji, żeby mianownik był równy 0. Dlatego tu już możemy przejść tylko do licznika i zrobić tam porządek. W takim razie, no moja sugestia, wymnożyć. Czyli mamy 2ab plus 2b kwadrat plus 2a kwadrat plus 2ab odjąć 8ab ma być większe lub równe 0. I teraz to od razu porządkujemy, czyli mamy 2b kwadrat. Zrobimy póki co odjąć 2ab, 2ab i 8ab na minusie, czyli zostaje 4ab, a jeszcze plus tutaj kwadrat, a kwadrat ma być większe od zera, większe lub równe 0. To już nam powinno coś przypominać. Ja to jeszcze podzielę na 2, co by było jeszcze bardziej przypominająco. Przeniosę się tutaj do góry i mamy b kwadrat odjąć 2ab Plus a kwadrat ma być większe lub równe 0. I to już powinno nam sporo przypominać, bo to jest nic innego jak wzór skróconego mnożenia. B odjąć a do kwadratu, co jest zawsze większe lub równe 0, bo w tym przypadku, kiedy jest coś podniesione do kwadratu, to jest to większe od zera, na pewno, ale może być równe 0 w momencie, kiedy a będzie równe b, bo wtedy wyzeruje się nam ten nawias. Co należało udowodnić?